Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiaj taki filmik na luzie. Postanowiłam nagrać filmik, by pokazać Wam jeszcze, ile perfum tak naprawdę mam do zrecenzowania na moim kanale. Ale dzisiaj nie będę mówić typowo o nutach zapachowych tych wszystkich flakonów perfum, lecz o ich aspekcie estetycznym, artystycznym. Wiecie, że moją pasją jest również rysowanie, malowanie różnymi technikami i dlatego też po części się czuję jakoś artystką i też podchodzę do perfum pod względem opakowań, flakonów. Tak naprawdę każda marka dzisiaj chce przyciągnąć klienta nie tylko pięknym, niesamowitym zapachem, lecz także opakowaniem bądź podaniem tych perfum w jakiś ciekawy sposób. Wiecie, że jestem fanką marki Jo Malone. Jeżeli chodzi o tą markę, można mieszać z sobą zapach z wersji wód kolońskich, jak i również wód tych bardziej intensywniejszych. Są to wtedy 50 ml flakony, też o podobnym wyglądzie, ale wtedy jest czarne, czarne szkło. Trzydziestki wyglądają w taki sposób, każdy zapach. Jo Malone ma również edycje limitowane. Są wtedy karbowane szkło bądź w jakiś sposób cieniowane. Przede wszystkim ta marka charakteryzuje się tym, że podają swoje zapachy pięknie zapakowane w pudełeczka, ze wstążeczką. Tutaj mam akurat zapach Nectarine Blossom and Honey. Tutaj mam tak zapakowany zapach figa i kwiat lotosu. Prócz pudełka to jeszcze taki ozdobny kartonik. Myślę, że to jest też taki chwyt marketingowy, by klient czuł się wyróżniony.
By miał poczucie, że kupuje coś bardzo luksusowego. Podobnie mamy z marką Jean-Paula Gaultier. Tutaj nie zamknęłam specjalnie i się boję, że wywrócę. Oni podają swoje zapachy często w takich puszeczkach metalowych. Seria chyba bodajże Skandal jest też w puszce, ale z takiego zamszu. A zapach jest podany no iście po królewsku, tak? Możemy sobie postawić na toaletce i prezentuje się przepięknie, tak? Zresztą ten zapach jest przepiękny, gruszka, słodka, kobieca, no coś pięknego. Już recenzowałam ten zapach. Również taka tania marka dostępna w Douglas podaje swoje zapachy w takim kartoniku. Flakony z tej serii są też wszystkie identyczne. Zmieniają się tylko według zapachu nazwy i kolorystyka pudełka. Ale myślę, że te perfumy są w tak przystępnej cenie i w tak piękny sposób podany, że śmiało można kupić komuś na prezent, bo te zapachy są bardzo bezpieczne. Wiele marek też przyciąga klientów swoich różnymi ozdobieniami, bym powiedziała, swoich flakonów, nadrukami. Tak jak tutaj Calvin Woman ma no, nałożone komputerowo oczko. Tak, jeszcze taki flakon, no nie pozbyłam się, bo wizualnie podoba mi się. Nadruki są też w Kenzo Beflower. Przepiękny zapach maku na, myślę, że już teraz na tą porę, na taką wiosnę, bo jeszcze myślę, że na lato to znajdzie się wiele innych zapachów ciekawych. Tutaj też, nie wiem, czy tutaj w świetle widać marki Moschino.
Zapach So Real, Cheap and Chic. Ta seria charakteryzuje się typowymi właśnie flakonami, bodajże chyba inspirowane twórczością bądź bajką Papaja. Ale jeżeli chodzi o ten zapach, to jest taki no już typowo letni, odświeżający. Z tego co pamiętam, chyba taki cytrynowy, cytrusowy, coś w tym kierunku. Ale wzięłam go tutaj, żeby Wam pokazać przede wszystkim flakon, gdzie nadrukowane są no, jakieś tam kwiatuszki, ustka, oczko. No taki a la Picasso, tak? <laughs> Ale jak widzicie, bardzo też ciekawie on się prezentuje. Też tanie, zanim może przejdę do tanich marek, kształt. W większości też jesteśmy jednak wzrokowcami i wiele rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o perfumy, o meble, o ubrania, większość kobiet kupuje jednak oczami. Nie zwracamy aż, może na pierwszym miejscu, nie zwracamy uwagi na przykład na jakość tkaniny, lecz na fason, wzór, krój. Tak samo jest z tą pasją. By można powiedzieć, że to jest perfumoholizm, tak? <laughs> I tutaj mamy od Lancôme diamencik, słynny, tak? Podobny kształt ma Paco Rabanne, seria Lady Million. Też flakony w formie takiego diamentu, kryształu. Ale właśnie chciałam nawiązać, że tanie marki jak Oriflame, też flakon taki powyginany, jakby wykręcony, no prezentuje się uroczo. Tutaj mam Carolinę Herrera Good Girl, wersję podstawową, tak? Nikomu nie trzeba przedstawiać tego flakonu, ale chciałam tutaj właśnie nawiązać od razu do tego, że wiele marek idzie po prostu za perfumowymi hitami, jeżeli chodzi o rynek perfumiarski i stara się też pod względem wzoru flakonu naśladować innych. I to jest Top chyba Girl, jak dobrze pamiętam, tak. Nie pamiętam zapachu, bo te zapachy dzielą się na Paryż, mają takie nazwy związane z miastami, ze stolicami bodajże. Paryż, Londyn. Tutaj akurat już nie pamiętam, co to jest za zapach. Tutaj mamy taki w dotyku fajny zamsz. Są to tanie zapachy. Można rzec, że no dość nawet bym powiedziała tandetne, ale flakony właśnie tej serii są w kształcie bucika, w różnym kolorze, w różnym wzorze. Jest złoty, srebrny, nie wiem, czy nie w panterkę. Tutaj mamy w taką zeberkę. Więc jak widzicie, też taki zapach banalny może przyciągnąć wielu klientów. Pięknie ozdabiane flakony, tak chociażby jak Bella Rosa od Oscar de la Renta. Tak jak mówiłam w poprzednim filmiku, zachowałam ten flakon przede wszystkim ze względu na wygląd, na przepiękny, charakterystyczny flakonik. Jest jeszcze wersja biała. Jak już wiecie, to ten różany zapach przemówił dopiero do mnie po długim, długim czasie. A flakonik, no coś, no dzieło sztuki można powiedzieć. Tak, nawiązując do kwiatów. Cała seria Marca Jacobsa ma charakterystyczne kwiaty na czubku flakonu, tak? Jako koreczek. Nietypowy też jeszcze właśnie kształt od Lolity Lempickiej. Nina Ricci też robi fajne jabłuszka. Donna Karan, wiem, że któraś wersja, chyba New York, Be Delicious New York, coś tego typu też ma taki fajny flakon przedstawiający chyba w różnych poziomach budynki.
Tani zapach od Avon Cherries Escape. Tutaj mamy szkło, tutaj jako ozdoba tak naprawdę, kawałek plastiku. Ale chciałam ten flakon właśnie pokazać, że nawet tanim kosztem można przykuć uwagę konsumenta. Bardzo taki ciekawy sposób. Czy chociażby lak od Avon, seria cała Aqua Allegoria, tak? Zapachy z pszczółką. Tutaj mamy taki wzór plastra miodu. No tutaj mamy już zapach taki, bo mam kilka zapachów z tej serii. Tutaj mamy zapach Herba Fresca, o którym na pewno latem powiem więcej, bo jest to bardzo stary zapach i bardzo fajnie spełnia swoją funkcję właśnie latem, kiedy potrzebujemy takiego odświeżenia. Tutaj Pepe Jeans. Mam na razie jeden taki flakonik. Jest to marka typowo odzieżowa. Jest jeszcze drugi flakonik o podobnym właśnie wyglądzie w formie kieliszka, tylko kolor jest niebieski. Może taki bardziej indygo. No, czekam, aż trochę odłożę pieniążków i zakupię właśnie kilka nowości. Przynajmniej to będą nowości dla mnie. Tutaj wybrałam też perfumę serii Polis. Tutaj akurat wersję Tattoo Art dokładnie, bo cała ta seria przedstawia czaszki, ale tą wzięłam ze względu właśnie na takie jakby wytatuowane róże. Czy zapach jest przerażający? Wcale nie. Zapach jest, myślę, że bardzo taki dziewczęcy. No ale flakonik, sami powiedzcie, że jest taki no nietypowy, unikalny pomysł na kształt flakonu. Ale myślę, że pionierem jest Mugler, ale jeszcze zanim do niego dojdę, pokażę Wam jedną z nowości marki odzieżowej United Colors of Benetton. Mają w tej chwili trzy takie wypuszczone zapachy w formie laleczki. Już teraz nie pamiętam, ale bodajże chyba seria Gwen Stefani marki jakiejś japońskiej, mi się wydaje, chińskiej, japońskiej, też miała perfumy nieduże w formie właśnie laleczek. Przynajmniej korek był w formie takiej lalki. Możecie to sprawdzić oczywiście na internecie. Już chyba tamte zapachy są wycofane, a miałam jeden z nich i żałuję do tej pory, że nie zachowałam z tamtych lat. No i oczywiście, tak jak mówiłam, Mugler. Mugler jest chyba tak znaną marką, jeżeli chodzi o projekty flakonów, bardzo zdumiewający. Tak, cała seria Angel jest w formie takiej no, lecącej gwiazdy. No, zapachy ciężkie, ciekawie też zawsze skonstruowane. Tutaj, jak widzicie, szkło jest cieniowane, więc też no, zachęca do spróbowania, do wypróbowania. No nie jest to flakonik z tych stojących niestety. I tak samo aura. Tak, serduszko, dżungla. No akurat ten zapach na mnie przepięknie się rozkłada, bo nie z każdymi właśnie zapachami Muglera możemy się polubić. Tak samo Alien. Zaraz tutaj znajdę na potrzeby filmu. Też ma flakonik o ciekawej budowie, tak? Warto jest, myślę, wejść głębiej w każdą markę i tak naprawdę zobaczyć, kto jest projektantem, pomysłodawcą danego flakonu, tak? Bo na przykład w marce Sisley w ostatnim zapachu La Nuit W każdym razie ten zapach taki różany. To projektantem flakonu jest polski rzeźbiarz, tak? A propos takich ciekawostek. Więc myślę, że prócz nosów zapachowych, za każdym sukcesem, czy nawet chociażby Lancôme, La Vie est Belle, też na pewno jakiś projektant, czy może nawet sztab ludzi pracowało nad wyglądem danego flakonu, który stał się dzisiaj już bestsellerem. To tyle na dzisiaj. Chciałam po prostu Wam pokazać kilka ciekawych flakonów w mojej kolekcji. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się ciepło.